Siema, witam Was w moim supermarkecie. Dzisiaj, jak sama nazwa brzmi, musimy zarobić, ale nie narobić. Ile? 5 dych to 35. Nie. Dobra, to to. Może z minus chleb. No i to też. 47. Pet House. Gdzie to jest? A, wyjście. Dobrze. No, że paczki mi rozrzucają, no. Nie mogę ich normalnie postawić. O, półki, jakie fajne. Fajne półeczki. A ja może nie chcę ich tylko odłożyć. A tak to się robi. No to uwaga, rzucam. Nie trafiłem. Dobra, to później się zrobi wszystko. Chlebki. O, hokopiki będą tu. Ja nigdy się nie nauczę, widzowie. Tutaj szybko, pięknie wykładamy cały chlebek. Oczywiście nie zarzuciłem znowu. Dobra, otwieramy. Dobra, jak mam serio, dobra, to będę. No. A, tak to się robi. Dobra, jakaś kolejka będzie. Ceny. Nie wiem, coś mi wyskoczyło, nie pytajcie. Reklama mi wyskoczyła, jak ja mam internet wyłączony. Nie pytajcie, nie będę kupował bez reklam, no bo to się nie opłaca kompletnie. Dobra. Tutaj może weźmy sobie 5. Piątek. Za chleb, za chleb ogólnie. A ty co ty bierzesz? Ty kopiki bierzesz tak. Poczekaj te ludzie z chlebem.
No, nie mogę nadusić tego. Nie, on weź. Nie mogę tego nadusić. Zamknięte. Wy sobie postójcie. Ja mogę tego nadusić. A, to. 99, dobra, 4,50. Ej, jak da się, to może ktoś to kupi. Nie mówię, że. Open, open, już można włazić. Chlebek jest bardzo tani dzisiaj. Chlebek bardzo tani. Zapraszam. Złotówkę. A czyli to. I jak się robi, że dobrze? No to klik. Nie no, to tylko. A, enter. Dzień dobry, chleb. Chleb pan chce? No jak za drogo? Poczekaj, to tylko skasuję tego pana. Jak to się kasuje? Dobrze, ile? 99. No. Trzeba 0,99. 0,99. Za co tyle? Live, live, live. Za co 99? No, jak wam się cena nie podoba? Dobra, 4,50. Nie 55, tylko 50. Okej, 4,50. A jest jakiś tutaj magazyn, czy ja po prostu. Te śmieci mi sprzątać i dać tą paczkę, z czym ona jest? Niu. Zapraszam, mój sklep jest słaby. Dobra. Kolejka się utworzyła, można kupować. Dobrze, hakapiki. Dziękuję. 5 złotych. No, może być 5. Hakapiki. Karta. 10. Hakapiki. Karta. Poczekaj. Ej. Nie. Niemożliwe. <laughs> Karta w termin. Spokojnie, ona za chwilę zje. Ktoś wziął chleb? Nie, chyba nikt. Dobra, biorę 4,50. Dobra, dzisiaj promocja 3 złote. A tak będzie 4,50.
Dobrze, dzień dobry. Dobrze, już obsłużę kartę. 5. Nie 50. Ej, jak ktoś mi poda pieniądze, to karta, a pieniądze byś ta dali? 4, 50. Ej, jak pieniądze byś ta dali, to ja bym coś wam... Nie wiem, dobrze. 5. Ej, bez kitu, ja mogę oszukiwać. Dobrze. Przepraszam, ale nie wolno tutaj płacić kartą. Bo wtedy mogę oszukiwać. Nie płacić kartą, bo wtedy mogę oszukiwać. No, ile? Dobra, 50. No jak 10? No. O, dobra, jak oszust? E! Nie mogę wyjść. Ej, jak oszust? Jakim ja jestem oszustem? Dobra, no. Ludzie, ludzie, no normalnie. Przepraszam, chokopiki wyszły, muszę zamówić. Albo, przepraszam, obsłużę jednak najpierw, bo chcę już od razu dwie paczki chokopików kupić. Ostatnie chokopiki to były, może przedostatnie, dyszka się na nie należy. Chleb. No dobrze. Dobrze. Przepraszamy, nie ma kasy. Ja bym tak to ustawił już troszkę tak, żeby było tak do wejścia. O. I ustaw. O. Trochę mniej miejsca, dobra. A jednak. Jednak to trzeba tak zrobić. No dobrze. Więcej miejsca. Zamknięte. Zamknięte. Nie będę. Dobra. Zamknięte, ale... Mówiłem zamknięte. Dobra. Jak mówią, że otwarte, to otwarte. Dzisiaj się promocja kończy. Chokopiki będą nadal w cenie 5. 3.
Cyk, cyk, chleb, karta, chleb. 6. Dobrze. Chleb. Karta jeszcze. Ja nigdy nie pamiętam o tej karcie, żeby dać. 3. Dobrze. Do widzenia. A wiecie, co ja bym teraz zrobił? Market. Może nie 3. 2. 73 Pet House. Jeszcze bym sobie kupił chleb. Przepraszam, ja to tylko po ciemku odbieram. Bo chyba pamiętam, nie, nie pamiętam, ale... Dobra, ale chyba w nocy nie dało się kupować różnych rzeczy. To już szybko, to szybko. Chleb. Dwa chleby. No, stać mnie. Nie stać mi było, dobra. Nieważne. Nieważne. Idziemy po te chleby. Dobrze, nie będę w nocy chodził. A jest tutaj światło? Ej, czy wyście też to widzieli? Menar. Bills. No, dobra, bez światła dzisiaj. Ogólnie będzie bez światła. No co, jak światło za drogie, chokopiki tutaj. Tu są chlebki. Dobra. To i drugie chokopiki. Dobrze, dobrze. O. O, hotel. Widzisz, że ja tutaj stałem. Przepraszam. O.
No dobra, no. Poczekaj to. Tu tak to się robi. Tam zaśmiecają mnie tutaj. Dobra. Czyli 10 zł wszedłem. Dobra. Oczywiście otwarte tylko. Nie, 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 4. Polska. Polska. Dobra. Dzień dobry. Zapraszamy. A światło jest włączone, czy nie? A, zaraz. I włączyłem na sekundę światło. Bills nie ma. Licencję za 200 jakaś jest? Sekcję powiększenie sklepu. Przepraszam. A, przepraszam. Przepraszam, zapomniałem. Noż coś, wyś ta ludzie zgłupiali. Ja tu chcę oszukać, zarobić oszustwem, no. Daj ta te pieniądze. Ja chcę tutaj zarabiać, ja chcę tutaj oszukiwać. 14,97. A, nie da się tutaj oszukiwać. Dobrze, dobrze, zalicz. Proszę tutaj. Ja nie będę brał tego. Światło zgaszone. Ja nie będę już brał tego terminala. Nie można płacić kartą. 19, 19,98. Dobrze. I szybko tutaj stąd. Ej. Powiadomienie. A sekcja. Dobra, poczekaj pan. Albo tak. Poczekaj pan. Bank. Co ja mogę pożyczkę? 750 dolarów.
Dobra, nie, ja nie biorę. A to? Nie wiem. Dobra, nie chcę banku. Sklep. O, może wpisać coś. Okej, nie chcę nic. Lodówka. I kolejna ta szafka. Za 200 i 200. Dobra, ja będę kupował lodówkę. Dzień dobry. Kolejka. Błąd. Pomyłka. Ja nie to chciałem kliknąć. Dobrze, ile pan... No weźcie. Ja chcę więcej zarobić. A nie to, że... No karta, no najlepiej. 14,98 dolarów. 409. Dobrze, proszę. Pani wygląda na ładną, tylko że pani jest ładna, tylko widać pani coś. 2 grosze. Miłych zakupów. No, no czarny, no. No to ci przecież... Ja chcę wpisać o... Okej, <laughs> okej. Nie dadzą mi okej, o. Dobrze, dzień dobry. Pan wygląda na uczciwego, ale, nie, ale jest wrednym chamem, bo tutaj... No ja za chwilę będę miał opłaty za terminal, no. 98. Szybko, szybko kasujemy, kasujemy. A to widać? Ej, poczekaj. 33. 10. 10. 10. Jaki oszust? Ja tylko 33 grosze. Jak ja bym mógł więcej, to... Dobrze. A tu widać coś? Widać. O kurde. 20, 21, 96. Już tu się noc robi, no. Nie no. I z półek mi wszystko ludzie wykupili, no. Zamknięte.
Szukacie ludzie na półkach tego, ale jak ja to dopiero muszę zamówić. Pod koniec dnia. O, umieść. Dobrze, tu teraz jestem. Enter. Aby Państwo myśleli, że ja źle robię, to najprawdziwsze oszustwo. Jak ktoś płaci pieniędzmi. Ja tu ledwo co widzę. O, sorry, nie chcę rachunków. Czy mi jak spada? Nie, chyba nie. Ex mi ten. No. Ale jeśli... Dobrze. Hokopiki, hokopiki. Mi. Dobrze. Dla pana. Światło. 1 cent. Enter. I nie powiedział, że oszust. No nie powiedział, no bo ja nie oszukałem, no. Uczciwie musiałem zareagować. Dobra, nie no, market jest coś tańszego. 6. Mąka. No dobra, hokopiki. Dobra, może nie aż tyle hokopików. Może nie aż 4, tylko nie aż 6, tylko 2. Dwa hokopiki. Dwa chlebki. Dwa te, dwa te. Po dwa. Olej miałem już, tak, miałem. I teraz raz, raz, dwa, raz, dwa. No jak Max? Dobra, pasta easy. A, czyli jeszcze... Dobra, to co ja mam? Dobra, tyk, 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 tyk. Nie, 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 nie. Biorę tylko dwa. Dobrze, raz, dwa. Chyba trzeba closet zrobić.
I hokopiki spadły. Widać tu, co spadło jeszcze raz? Nie. Komputer. Dobra. No i to Pet House X. No. To chleb. Oczywiście na jakich półkach? Na tych. No, mini składowisko. Ja to muszę jeszcze ludziom rozdać. No. Ja w nienaruszonym stanie on mi to przejeżdża. W nienaruszonym ja to robię. A on mi jeszcze to przejeżdża. No niby może, no ale zawsze coś. Dobra, tutaj olej. Cały wykładam do mojego mini składowiska. Dobrze. O kurde. Nie, o! Wyrwałem się spod ciężarówki. Mąka. A mąka to może być tutaj. Mini składowisko. Nikt nie jedzie, nikt. Mąka. Mąka może być tu. A. No. Przynajmniej, nie, na kwiaty. A tutaj nic nie ma. Może to będzie w przyszłości mój market. Taki powiększony. Sorry za ten dźwięk. Cisza. Kończę, kończę, kończę. Dobra. To przepraszam za to. Jak nie wiem, co usłyszeliście, to... Dobra, biorę to. Chleb. Wszyściutko wykładamy.
No dobra, kwiaty obojętnie. Chokopiki, najlepsze jedzenie. I co z tego, że spadły? Będą w tej samej cenie. No jak spadają, to spadają, ale ja mam zejść z ceny, dlatego że one spadają. No jak już tutaj się utarło, że tutaj są chokopiki po takiej, to są po takiej. No nie będzie taniej, drożej. Jak po jakiej są, to po takiej będą chokopiki. A co oni myślą, że misiu mówi, że... No o, patrzcie, patrzcie to. Misiu mówi, że dobrze. Misiu mówi, że dobrze, dlatego dobrze robię. Dlatego otwarte i zaliczę tylko jeszcze ten dzień i już wtedy wam close it, close it, close it. Albo dzisiaj skończę ten dzień, tylko jeszcze wam coś pokażę. Tylko znajdę to. No, 1,50. To 3,50. Nie 35. 3,50. Dobrze. Jest 3,50. I jeszcze mąka. No, złotówkę damy. No to do zobaczenia kolejnym razem.